Siemka wszystkim, dzisiaj znowu będziemy sobie coś nagrywać, więc powodzenia. Dobrze, radzę wam subskrybować, jakby co to jest moja nazwa, możecie sobie zobaczyć. Slowiczek sześćdziesiąt trzy. Tutaj mamy znajomych, no to dobrze, przechodzimy do Brookhaven, okej. Tu już wchodzimy, dalej jest ta aktualizacja. Może kiedyś będzie coś nowego, jak myślicie. Dobrze, my już się tu pojawiliśmy, więc może będziemy z jakimiś ludźmi gadać. Więc zaraz się tepniemy na działkę, ale pamiętajcie o subskrypcji i lajkach, żebyście mi dawali te subskrypcje, bo się będę tak cieszyć, że aż nie wiecie jak. Aż tak tu skaczę z radości. Poszliśmy do jakichś ludzi, napiszemy im może hejka. H, E, J, K. A, napisała mi hejka. Gdzie ci ludzie znikli? Dobra, nie wiemy, <laughs> gdzie ci ludzie są, więc idziemy na inną. Jesteśmy przy jakimś domem i poszliśmy do jakiejś Oli. Dobra, teraz zapukajmy. A! Czekajcie. Piszemy H, E, J, K, A. Hejka. Jak nas banują, to nie wiem. Pszczu. O, co, wpuszcza mnie? Dobra, wejdziemy do niej. Nie wiem, ona chce, żebym weszła? Nie wiem, co ona chce. Aha, zbanowała mnie. Super. Dobra, nie wiem, co zrobić, ale tu mamy jakąś rumę. Więc może się stopniemy na jakąś działkę, trzymajcie się. Więc poszliśmy do takiego domu. Ajajaj. Dobrze, to idziemy. Ojeju, jak się dziwnie wspinam. Może ktoś nas tu akurat po prostu zechce. Piszemy H, E, J, K. Hejka, dobra, napisaliśmy halo. Już tu dużo ludzi pisałam hejka. Więc nie wiem, o co chodzi. Co? Widać, że nikt tu nie idzie, więc zeskakujemy. Tu jest jeszcze jakiś dom, idziemy? No chodźmy, a mnie... Idźmy sobie po prostu, nie wiem gdzie to jest ten zbanowany. Idziemy sobie jeszcze tam na górę. Tam jakiś dom chyba raczej nie ma. Więc my sobie postawimy. To zaraz was sobie... To już jesteśmy w naszym domu, więc czekajcie na part dwa. Pa, papatki! Widzimy się na part drugim. Więc mówię, dodawajcie mnie, ja jestem to Słowiczek. Oczywiście.